Czy wiecie, że Instagram posiada kilka algorytmów? Tak, nie jeden, a kilka dopasowanych do odpowiedniego narzędzia na tej platformie. Tak więc, kiedy omawiałam, jak działa algorytm Instagrama w jednym z moich poprzednich odcinków, do którego link zostawiam Wam u góry oraz w opisie poniżej, ponieważ jego treść ma zastosowanie do dnia dzisiejszego. Miałam wtedy na myśli ten główny, pierwszy algorytm zasilający nasze posty i decydujący o tym, kto i ile osób finalnie je zobaczy. Później pojawiły się na Instagramie rolki i w celu ich promocji Instagram stworzył dla nich osobny algorytm, mający na celu przede wszystkim pokazywanie naszych treści osobom, które jeszcze nas nie obserwują. I to właśnie temu algorytmowi się dzisiaj przyjrzymy. Cześć, tu Marcelina, witam Was na kanale Altertonative, gdzie uczymy się tworzyć znakomity content i ogarniać media społecznościowe w konkretny, zaplanowany, ale i kreatywny sposób. Żeby zrozumieć algorytm rolek na Instagramie, musimy mieć świadomość tego, w jakim celu Instagram w ogóle stworzył dla nas to narzędzie. Czemu przyjrzymy się już za moment w pierwszej części tego odcinka. Następnie zaś skupimy się wyłącznie na działaniu algorytmu i tego, w jaki sposób możemy wykorzystać to, co o nim wiemy, aby nasze rolki zyskiwały na popularności i były przez niego organicznie promowane. Na początek odpowiedzmy sobie na pytanie, skąd się wzięły rolki na Instagramie? O, to się nawet rymuje. Otóż po ogromnym sukcesie TikToka, którego ta platforma doświadczyła podczas w dwa tysiące dwudziestym roku, Instagram postanowił wprowadzić konkurencyjne narzędzie u siebie, umożliwiające swoim użytkownikom publikowanie krótkich filmików wideo, po to, aby po pierwsze nie stracić swoich dotychczasowych klientów, a po drugie, by zyskać nowych. Nie pierwszy raz bowiem Instagram bezpardonowo skopiował całą formułę, to znaczy funkcję, to jak to narzędzie jest zbudowane, w tym wypadku oczywiście od TikToka. I tak na początku ich istnienia rolki były TikTokami publikowanymi na Instagramie z opóźnieniem. Aby wypromować swoje nowe narzędzie, Instagram wyposażył je w osobny algorytm zapewniający użytkownikom docieranie przede wszystkim do nowych potencjalnych obserwujących. A skoro z momentem wejścia rolek w życie niewiele osób już mogło, umiało i chciało się nimi posługiwać, to i konkurencja wśród twórców była malutka w porównaniu z liczbą odbiorców, co dawało niesamowite zasięgi i potrafiło w krótkim czasie z małego konta stworzyć nawet kilkuset tysięczne. W tym okresie Instagram zaczął również ciąć zasięgi standardowych postów i ogłosił, że ta platforma nie jest już wyłącznie aplikacją do wrzucania zdjęć, co bardzo zmartwiło całą fotograficzną społeczność i nie tylko. Czy był to zabieg mający na celu sprawić, aby wszyscy zaczęli publikować rolki?
Być może. Dzisiaj wiemy, że jeżeli tak, no to się udało, ponieważ obecnie już ciężko znaleźć konto, które nie miałoby na swoim profilu opublikowanej żadnej rolki. I do dzisiaj cel rolek pozostał niezmieniony, gdyż nadal jest to narzędzie przede wszystkim pozwalające nam docierać do nowych osób, a nawet, chociaż już rzadziej niż częściej, zmieniać nasze treści w wirale. Co to oznacza? Rolki pomagają rozwijać konto, zdobywać nowych followersów i stawiać nasz content przed oczami osób, które wcześniej go nie widziały, ale w zdecydowanie mniejszym stopniu angażują naszą społeczność. Dlatego moim zdaniem nie powinno się polegać wyłącznie na nich. Przyjrzymy się teraz, jak działa algorytm rolek. Dlaczego istnieje osobny algorytm dla rolek? Ponieważ użytkownicy inaczej korzystają z poszczególnych narzędzi na Instagramie. Na przykład poprzez stories budujemy relacje z obserwującymi, poprzez treści w postach przekazujemy im naszą wartość, poprzez live pokazujemy autentyczność i tak dalej. A algorytm rolek jest tak skonstruowany, aby wypychać nasze treści w głównej mierze przed oczy osób, które jeszcze nas nie znają, bo według Instagrama używamy reelsów do szukania nowych treści i do tego, aby dostarczyć sobie rozrywki. I teraz punkt kulminacyjny odcinka. Uszykujcie sobie może coś do pisania, ponieważ jeżeli zapamiętacie i zrozumiecie następujące informacje, będziecie mogli je zastosować do swoich rolek, co pomoże Wam osiągać lepsze wyniki. Omówię teraz w czterech punktach, na co zwraca uwagę i jak analizuje nasze rolki algorytm Instagrama. Po pierwsze, algorytm sprawdza, jakiej jakości jest nasze wideo, analizując zawarte w nim piksele oraz to, jakiej muzyki użyliśmy jako podkładu do naszego filmu i czy jest to popularny utwór, czy nie. Dlaczego popularne utwory są bardziej promowane przez algorytm? Ponieważ teoretycznie większej liczbie osób się one podobają, a zadowolony użytkownik to użytkownik spędzający więcej czasu w aplikacji. Algorytm odczytuje również to, o czym jest nasza publikacja. Czyta opis oraz dodane hasztagi, aby wiedzieć, komu pokazać naszą rolkę, dlatego słowa kluczowe zawarte w tekście i w hashtagach są ważne. Plus Instagram sprawdza jeszcze, czy film nie posiada znaków wodnych, na przykład tych z TikToka, co automatycznie obcina zasięg naszych rolek. Instagram, jak widać, nie lubi konkurencji. Kolejna rzecz to sprawdzenie, czy nasza rolka jest wystarczająco popularna, a na to wpływają wszelkie otrzymane interakcje zaraz po jej publikacji, czyli to, jaki mamy odzew od naszych N Z O. N Z O to nasi najbardziej zaangażowani odbiorcy i to oni de- determinują, jaki jest nasz współczynnik zaangażowania, o czym mówiłam w jednym z moich poprzednich odcinków, do którego link zostawiam Wam u góry oraz w opisie poniżej. Dalej algorytm analizuje, jak popularne jest nasze konto w ogólnym ujęciu, czyli ile zazwyczaj mamy interakcji pod postami oraz jakie jest ogólne zaangażowanie na naszym profilu.
Liczba followersów ma tu zdecydowanie mniejsze znaczenie i właśnie dlatego małe konta potrafią mieć rolki z ogromnymi zasięgami. Zwykle bowiem im mniej obserwujących, tym wyższy współczynnik zaangażowania, a algorytm rolek odczytuje to jako sygnał świadczący o dużej popularności konta. Algorytm następnie szuka odpowiednich osób do pokazania im naszych treści, po tym, z czym ostatnio te osoby miały kontakt, z jakimi treściami się angażowały, gdzie zostawiały serduszka, komentarze i tak dalej. Jeżeli jesteście ciekawi, jakby Instagram zanalizował Wasze zainteresowania, to po prostu wejdźcie na stronę główną wyszukiwania i zobaczcie, co się tam Wam pojawia. U mnie, jak widzicie, jest dużo natury, krajobrazów, podróży i liposukcji. <laughs> A to dlatego, że ostatnio miałam klientkę, która zajmuje się medycyną estetyczną i sporo szperałam w takich treściach. To wszystko sygnalizuje o tym, że algorytm pokazuje treści tylko osobom, które myśli, że będą nimi zainteresowane, a nie wszystkim użytkownikom Instagrama, nawet jeśli rolka jest bardzo popularna. Dlatego ważne, aby rozumieć, kim jest nasz odbiorca i wiedzieć, jak do niego trafić, co omówiłam szczegółowo w jednym z moich poprzednich odcinków, do którego link wstawiam u góry oraz w opisie do tego filmu. I na koniec algorytm sprawdza, czy były jakieś interakcje między nami a potencjalnie zainteresowanymi naszymi treściami osobami w ostatnim czasie, nawet jeśli te osoby nas nie obserwują. Co więcej, aby pomóc sobie w docieraniu do większej liczby osób, które nas jeszcze nie obserwują, ale weszły już z nami w jakąś interakcję, nawet zainicjowaną przez nas, powinno się szukać podobnych tematycznie kont i angażować się w ich treści, o czym więcej mówiłam w odcinku Jak zdobywać followersów w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, co nadal jest aktualne, dlatego polecam Wam go obejrzeć, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Na koniec przejdziemy do działania, czyli co zrobić z tą wiedzą, którą przed chwilą sobie przyswoiliśmy. Po pierwsze, należy zrozumieć swoich odbiorców i swoje treści i sprawdzić, czy na pewno ze sobą korelują. Co zatem interesuje naszych odbiorców? Czy to, co tworzymy, jest tym, czego szukają nasi odbiorcy? Jeżeli nie, to kim są odbiorcy, których to zainteresuje, albo czy zatem nie powinniśmy czegoś zmienić w naszych treściach? Jak to się ma do biznesów i marek osobistych? W końcu to my decydujemy, o czym są nasze treści. Tak, to prawda, my dajemy rozwiązania, odpowiadamy na problemy i braki naszych obserwujących, naszych klientów. Więc skoro coś takiego stworzyliśmy, to musiał najpierw powstać jakiś problem. A więc i odpowiedni odbiorca gdzieś tam jest. Chociaż czasami to my musimy pojawić się przed jego oczami, jeżeli on nie może nas znaleźć. A co jeżeli stosujemy wszystkie rady, a i tak uzyskujemy słabe rezultaty? Prawdą jest, że robi się coraz większa konkurencja, coraz więcej ludzi publikuje rolki, plus są jeszcze inne ogólne czynniki wpływające na każdą publikację, takie jak czas publikacji, odpowiadanie na komentarze, Udostępnianie na stories, co bezpośrednio wpływa na nasze wyniki. Wbrew temu, co się uważa, to nie takie proste stworzyć popularną rolkę i się wybić, bo przecież widzimy tylko tych, którym się udało. To ich podpowiada nam Instagram, a ile jest osób, którym się nie udało. Biorąc pod uwagę liczbę aktywnych użytkowników Instagrama, naprawdę sporo. Moim zdaniem zatem warto stawiać na jakość w naszych rolkach, a jeśli damy radę, to również na ilość, o czym mówiłam bardziej szczegółowo w odcinku o angażujących treściach, do którego link zostawiam Wam do góry i w opisie. W zasadzie możecie już do niego śmigać, jeżeli jeszcze go nie widzieliście, ponieważ tym akcentem zamykam dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że udało mi się w prosty i logiczny sposób wytłumaczyć Wam, jak działa algorytm rolek na Instagramie i co możecie zrobić, aby Wam sprzyjał. Jestem ciekawa Waszego zdania na temat rolek, dlatego podzielcie się proszę odczuciami w komentarzach poniżej. A jeśli szukacie więcej informacji, to za moment na ekranie pojawi się odnośnik do playlisty z wszystkimi moimi filmami dotyczącymi rolek, a opublikowałam ich już całkiem sporo. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę. Zostawcie proszę łapkę w górze, jeżeli podobał się Wam ten odcinek i zasubskrybujcie mój kanał po więcej tego typu treści. I do zobaczenia w kolejnym. Cześć!